Solid MTB Maraton po raz pierwszy w Krzywiniu. Mamy ponad 200 uczestników. To dobry wynik jak na debiut w tej dziedzinie?
Myślę, że tak. No, pierwszy raz możemy być z frekwencji bardzo zadowoleni. Cieszymy się, że tylu kolarzy chciało tutaj przyjechać.
Spoglądając na rejestrację, to nie tylko tutaj region, ale też z dalszych miejsc przyjechali.
Jak najbardziej. Poznań i okolice, okolice Leszna. Można powiedzieć, że cała Wielkopolska dzisiaj przyjechała do Krzywinia.
To takie dosyć duże przedsięwzięcie organizacyjne. Łatwo było coś takiego zrobić?
No troszkę trzeba się nabiegać przy takiej organizacji. Myślę, że 2 miesiące pracy, żeby coś takiego zorganizować.
Panie burmistrzu, Solid MTB Maraton po raz pierwszy w Krzywiniu. Jest pan od samego początku tutaj. Jak wrażenia?
Wspaniałe. Cieszę się, że tylu zawodników tutaj chciało skorzystać z oferty i przybyło na wyścig. Pierwsze takie wydarzenie na terenie naszej gminy. Cieszę się, że zainteresowanie ogromne i liczę oczywiście, że takie zainteresowanie będzie, jeżeli takie inicjatywy oczywiście będą, a myślę, że w sposób szczególny będą podkreślone tutaj walory pięknej ziemi krzywińskiej przy okazji samego wyścigu i myślę, że zawodnicy będą je przede wszystkim zauważali, a też i później sama promocja miejsca ziemi krzywińskiej przy okazji tego, co zawodnicy będą mówili i też jakie wrażenia oczywiście będą mieli, będą pewnie nieocenione.